James Battle Hickok, wszystkim znany jako Dziki Bill, przyszedł na świat dwudziestego siódmego maja tysiąc osiemset trzydziestego siódmego roku na terenie obecnego Illinois. Hickok wychował się na wsi, a jego domostwo stanowiło przystanek na umownym szlaku zwanym Underground Railroad, będącym siecią dróg, którymi przerzucano z południa na północ zbiegłych niewolników. Uczył się wtedy strzelać, by w razie potrzeby bronić domu przed przeciwnikami abolicjonizmu. Już jako dziecko był uznanym strzelcem. dwunastego kwietnia tysiąc osiemset sześćdziesiątego pierwszego wybuchła wojna secesyjna. Hickok wstąpił do Armii Unii i w sierpniu uczestniczył w przegranej bitwie nad Wilson's Creek blisko Springfield, gdzie został niemal trafiony pociskiem artyleryjskim pod ostrzałem wojsk. Generał brygadier John B. Sanborn, który mianował Hickoka wpierw policjantem, następnie zwiadowcą, wspominał go po dwudziestu latach następująco.
Moim czołowym zwiadowcą był William Hickok Dziki Bill, który dokonał wielu bohaterskich czynów w rzeczywistym świecie, a jeszcze więcej w powieściach sensacyjnych. Byłby świetnym zwiadowcą i detektywem. Zakradał się do obozów wroga. Pewnego razu aresztowano go jak, jako szpiega i postawiono nawet przed generałem Price'em. Lecz dzięki swojej niespotykanej zuchwałości i wielkiemu opanowaniu nie tylko ocalił skórę, ale nawet został jednym z pomocniczych adiutantów Price'a. We właściwym czasie uciekł i przedostał się do mnie z powrotem, przynosząc cenne informacje podczas drugiej bitwy pod Newtonią.
W sposób nietypowy dla Hickoka, który prawie zawsze uśmiercał rywali w trakcie spełniania obowiązków służbowych. Jego pierwszy pojedynek jako rewolwerowca dotyczył prywatnego zatargu z osobnikiem, z którym się zawczasu przyjaźnił. Był to były żołnierz Armii Konfederackiej, Davis K. Todd. Przywłaszczył on sobie zegarek Billa jako rzekomy niespłacony dług i wbrew jego przestrogom pokazywał się z zegarkiem na mieście. Dziki Bill zawsze siadał w łogu salonu, aby uniknąć strzału w plecy. Robił to praktycznie zawsze, aż do pewnego dnia, kiedy zaniedbał tą zasadę.
W chwili śmierci Hickok rzekomo trzymał w dłoni pałę asów i pałę ósemek, wszystkie czarne, i waleta lub damę kałą. Od tego czasu taki układ kart nazywany jest łęką umarlaka. Przesądy związane z łęką umarlaka wywołała płotka, która pojawiła się po śmierci Hickoka, jakoby miał kilkakrotnie napomykać, że Deadwood to jego ostatni przystanek. W ostatnim liście do swojej nowej żony, jedynym zachowanym z jego pobytu w Deadwood, Hickok napisał: Agnes kochanie, gdybyśmy się już nigdy nie zobaczyli, a ja oddam swój ostatni strzał, szepnę tylko imię mej żony Agnes i życząc najlepszego nawet moim włogom spróbuję dopłynąć do drugiego brzegu. Dziki Bill Hickok w ciągu życia był szeryfem w wielu miastach i złapał mnóstwo złoczyńców. Był doskonałym rewolwerowcem i z biegiem czasu powstało o nim mnóstwo legend, które brzmią niczym wzięte prosto z westernu. Już za życia intrygował wszystkich ludzi, a jego zachowanie i historie o nim budziły powszechne zainteresowanie. To wszystko przyczyniło się do tego, że został najpopularniejszym bohaterem Stanów Zjednoczonych Dzikiego Zachodu.